Siemaneczko, z tej strony Hobbystyczny Rolnik, a dziś Was zapraszam na kolejnego vloga. Tym razem będą dzisiaj opryski. A co będziemy robić? Będziemy odchwaszczać wszystkie pola, czyli pszenicę, jęczmień i rzepak. Lecimy teraz z rzepakiem, ja już leję do sześćdziesiąt, znaczy nie do sześćdziesiąt, do opryskiwacza, do Biardzkiego, e, sześćset dwadzieścia litrów i lecimy z tematem. Jest godzina dziewiąta trzydzieści, mamy czternastego kwietnia, mamy okienko pogodowe, dlatego wziąłem też wolne, żeby to móc zrobić i później u siebie opryskam, lecę do Damiana, do roboty drugiej i też tam opryskam pszenicę, bo Damian ma opryskać rzepak, a ja mam walić pszenicę, więc widzimy się zaraz na głowie, prawdopodobnie dopiero już na polu. Już nie będę nagrywał, jak wylewam opryski, bo to bez sensu, widzimy się na polu. No i dobra, jesteśmy na Ilonie. Rzepak ładny, kurde, muszę robić grzybówkę i skratanie. Muszę pisać dzisiaj do tego, bo już widzę, pąk zaczyna wychodzić. Ajajaj. Wszystko opóźnione. Ta pogoda nasza to jest tak durna, że masakra. Będę miał założoną maskę, więc się zbytnio nie dogadamy, nie pogadamy. Ale to wiecie. Poglądacie sobie, ja zadbam o swoje zdrowie. Miałem nasmarować, oczywiście tego nie zrobiłem. Dobra, lecimy na chwasty. Nie będę obniżał, bo jest git. Ja zakładam machę, robię kółko i zaraz się będziemy znowu widzieć. Z tego rogu trzeba cofać, żeby to było dobrze opryskane. Dobra, trochę opowiem o rzepaku. No to jak dobrze wiecie, wcześniej poszedł humus. E, nawożenie zamknięte, zostało zamknięte w... Czekajcie, dwieście, trzysta, dwieście, dwieście. Dobra, nie pamiętam. Pierwsze trzysta, później dwieście, albo dwieście pięćdziesiąt poszło.
Może z każdego pola trochę nagram, później wyjdę, najwyżej się pokażę, jak to rzepak z bliska wygląda. Dobra. Oprysk zakończony. Teraz złożymy szybko opryskiwacz, wyrwiemy chociaż jednego rzepaczka, żeby zobaczyć. E, sukcesywnie dobrze wlane. Więc myślę, że... Ach, nie, to ramię składam. Jedziemy teraz, pukamy. Jedziemy na pszenicę. Technikę, kurde, niestety nie dam rady czterech hektarów opryskać, tylko będę musiał robić to na dwa razy. Więc Lipton i nie Lipton. Taki. Ach, jakiś specjalny korzeń, nie jest długi, trochę urwałem go. Nie jest jakiś gruby, trochę tam przez śmietkę widzę trącony. Już tu chyba chować siedział też. Wyrwałem takich, e, nie wyrwałem takiego ładnego, bo zaraz wiecie, co mi to da, jak muszę e, spojrzeć na całość pola i mniej więcej jaki rzepak jest. No to mówię, w większości jest taki, co nie? Więc e, jest dobrze, jest dobrze. Dobra, lecimy dalej, widzimy się na pszenicy. O! No i dobra, jesteśmy na pszenicy Kilimandżaro. Sąsiad widzę buraki posiał. A my lecimy z opryskiem pszenicy na chwasty. Więc spokojnie, to bardzo cieszę, że dopiero zasiał. Więc sobie na spokojnie mogę tutaj zrobić chwasty. Powiem wam tak, zawsze mi Kilimandżaro nie wygląda, ale co do czego później to tak jestem zadowolony z sypania. No zobaczymy w tym roku, co się będzie działo.
Jeszcze przed drugą dawką azotu, no niestety mogłem wtedy sypać, jak jęczmień sypałem, ale trudno. Sypnę teraz po chwastach. Sztuka skrzynia, trzeci bieg. A to jest do roboty, ale brak czasu w ogóle na cokolwiek. Więc dlatego, tak? Jestem ciekawy, kto musiał. No dobra, widzimy się przy kolejnym polu. Jesteśmy na ostatnim kawałku. Na jęczmieniu ozimym. No zobaczymy, jak to będzie. Tam dojadę, czy wjadę, czy nie wyjadę. Tam chyba nawet nie ma po co jechać. Ale postaram się jak najdalej zajechać. I tak nie ma sensu tam dalej jechać, bo podkradła. A tym akcentem będę się z wami żegnał. Zobaczyli, widzieli. Dziękuję, do widzenia.